Roku 1 300 000 000. I wiem, że w takim momencie wszyscy Polacy zastanawiają się, jak Polska przygotowała się do tego procesu i jak Polska przygotowała się do uczestnictwa w możliwości odbioru szczepionek od tych firm. Otóż chcę przede wszystkim potwierdzić, że poprzez umowy, do których przystąpiliśmy latem tego roku, mamy razem z innymi krajami Unii Europejskiej równe prawo do korzystania z tych szczepionek na zasadzie proporcjonalnej do wielkości populacji. A więc jesteśmy przy tej umowie również, która dzisiaj, którą można powiedzieć wczoraj Komisja Europejska zawarła z firmą Pfizer na badania nad szczepionką, a w środę planowane jest podpisanie umowy z tymi firmami właśnie już na dostawę konkretnych szczepionek. Już w sierpniu przystąpiliśmy do unijnego porozumienia w sprawie szczepionek przeciwko SARS-CoV-2. Nie tylko dotyczy to umowy z firmą Pfizer, ale także z 8 innymi firmami, które również bardzo intensywnie pracują nad szczepionką, chociażby takimi firmami jak AstraZeneca, czy Sanofi, GSK, czy Johnson & Johnson. Rozmawiamy też od dłuższego czasu z BioNTech, który dzisiaj ogłosił swój sukces. Jesteśmy też na ostatnim etapie rozmów, które wyglądają bardzo dobrze i rokują na szybkie, pozytywne załatwienie sprawy. Szanowni Państwo, kilka dni temu na rządowym zespole do spraw walki z COVID-19 zarządziłem przygotowanie na przyszły rok całej infrastruktury do szczepienia. Chcemy mieć co najmniej 20 kilka milionów szczepionek, tak żeby w jak najszybszym możliwym czasie, pewnie to nastąpi gdzieś wiosną przyszłego roku, może trochę wcześniej, nie wiemy tego dzisiaj, ale chcemy tak szybko dostać te szczepionki jak inne zachodnie kraje Unii Europejskiej. I dostaniemy je w tym samym czasie, ponieważ tak jest skonstruowana umowa, której my również jesteśmy częścią. Te ramowe umowy są również finansowane przez jeden z instrumentów, który akceptowaliśmy w ramach Unii Europejskiej. Szanowni Państwo, drodzy rodacy, nasze działania, działania, które mają na celu ograniczyć dzisiaj transmisję koronawirusa, muszą być realizowane bardziej niż kiedykolwiek. Teraz, kiedy na wyciągnięcie ręki za być może już 3-4 miesiące ta szczepionka do nas rzeczywiście przyjedzie, bądźmy bardzo zdyscyplinowani. Dzisiaj bardzo potrzebna jest wzajemna odpowiedzialność, ta dyscyplina wobec własnych zachowań, wobec tych obostrzeń, które obowiązują. Bo właśnie musimy zrobić wszystko, żeby jak najmniej ludzi ucierpiało przez COVID-19, poprzez tragedie takie jak zgon, ale także ucierpiało na swoim zdrowiu. W tej skomplikowanej sytuacji dzieją się rzeczy w ogromnym tempie. Dlatego w tych różnych okolicznościach nowych obostrzeń, obostrzeń dotychczas obowiązujących, a także tych wszystkich działań, które prowadzą do obniżenia łańcucha zakażeń, na pewno też popełniamy jakieś błędy. Rzeczy dzieją się bardzo szybko. Jeżeli tak się dzieje, a na pewno tak jest, to przepraszamy za te błędy, bo chcemy zrobić wszystko, żeby walczyć z wirusem. Naszym wrogiem numer jeden, ten, z którym toczymy wojnę, jest koronawirus. Z nikim innym nie chcemy takiej wojny toczyć. Chcemy, żeby jak najszybciej COVID-19 przeszedł do historii i robimy co w naszej mocy, żeby tak właśnie się stało. Dlatego, chociaż dzisiaj szczepionki jeszcze nie ma, to już pracujemy nad planem, nad logistyką dystrybucji szczepionek, najpierw do naszych seniorów i przede wszystkim do służb medycznych, do służb mundurowych, do naszej służby zdrowia, do służb mundurowych, które wspierają realizację działań walki z pandemią. Szczepionka będzie dostępna oczywiście dla chętnych, ale chcemy, żeby ona była dostępna w bardzo dużym wymiarze, tak żeby możliwie wszyscy w jak najkrótszym czasie się mogli zaszczepić. Szanowni Państwo, raz jeszcze chcę podkreślić, że ta dobra wiadomość, ta wiadomość, która niesie nadzieję, nadzieję na szybsze zakończenie walki z koronawirusem niż jeszcze parę tygodni temu, parę dni temu większość ekspertów sądziła. Ja jestem po spotkaniu z Radą Doradców do Spraw Medycznych i jestem przekonany, że ta nadzieja jest czymś, co udzieli się większości z nas, wszystkim. Ale raz jeszcze chcę podkreślić, że dzisiaj ta nadzieja związana ze szczepionką musi iść w parze z przestrzeganiem wszystkich obostrzeń, przepisów, po to, żeby jak najmniej ucierpiała gospodarka, jak najmniej ucierpiało zdrowie Polaków, jak najmniej, żeby ucierpieli nasi seniorzy. Raz jeszcze warto to podkreślić. To nasze babcie, to nasi dziadkowie, to nasi rodzice, mamy, ojcowie, oni najczęściej cierpią najbardziej. Oni umierają najczęściej proporcjonalnie, procentowo, ale oni też najczęściej cierpią na swoim zdrowiu. I dlatego postarajmy się tą społeczną dyscyplinę, która jest dzisiaj narzucona, którą coraz więcej ludzi rozumie, przestrzegać i postarajmy się ją zachować w najbliższych dniach.
Naszym celem jest powrót do normalności. Dzięki szczepionce, ale także dzięki tej dyscyplinie. To dwa skrzydła tego samego działania. Ten nasz cel osiągniemy wspólnie szybciej niż jeszcze się wczoraj wydawało. Ten cel, czyli powrót do normalności. Powrót do normalności w życiu społecznym i w życiu gospodarczym. Oby to jak najszybciej nastąpiło, drodzy Państwo. Ale ja się bardzo cieszę, że już dzisiaj po tych informacjach od firmy Pfizer BioNTech widzimy to wyraźnie, że ten dzień jest bliżej niż dalej.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Szanowni państwo, teraz będzie możliwość zadania kilku pytań. 3 pytania łącznie, bo mamy niestety ograniczony czas. I przypominam jedno pytanie od jednej redakcji. Bardzo proszę, pan redaktor Mateusz Roszak, Polska Agencja Prasowa.
Dzień dobry. Marzena Kozłowska z Polskiej Agencji Prasowej w zastępstwie kolegi. Ja chciałam zapytać o to, czy groźba wprowadzenia całkowitego lockdownu, kwarantanny narodowej cały czas istnieje i cały czas, jak blisko jesteśmy tej decyzji? Jak wygląda obecnie ten współczynnik ilości zakażonych na 100 tysięcy mieszkańców, o których pan premier mówił, że gdy przekroczy 75 osób, to wtedy będzie konieczność wprowadzenia tej kwarantanny. Jak ta sytuacja obecnie wygląda?
75 osób na 100 tysięcy mieszkańców to nieco poniżej 30 tysięcy zakażeń. Dziś mamy mniej tych zakażeń, 21 700, ale też trudno uznać, że ten dzień dzisiejszy jest reprezentatywny, ponieważ dane z weekendu zwykle są niższe niż dane z tygodnia. Poczekajmy do czwartku, do piątku w tym tygodniu, wtedy w bardziej bezpieczny, a zarazem odpowiedzialny sposób będziemy mogli odnieść się do tego pytania, czy dalej musimy doprowadzać do ograniczeń, czy te, które wdrożyliśmy tydzień temu, zaczynają działać. Tak naprawdę przecież te, które wdrożyliśmy kilka dni temu, działają od dzisiaj, od soboty. Trzeba dać sobie czas do przyszłego poniedziałku. Mam nadzieję, że tak będzie, bo dzięki temu można by było nie zamykać kolejnych gałęzi gospodarki, a jednocześnie zmniejszać transmisję koronawirusa. A to jest przecież, szanowni państwo, takie właśnie ważne dzisiaj, żeby dzięki temu przerwaniu łańcucha zakażeń ocalić ludzkie życie, doprowadzić do tego, że koronawirus będzie znowu w odwrocie. I wtedy, mam nadzieję, doczekamy szybciej niż się dzisiaj wydaje, albo na pewno szybciej niż się wczoraj wydawało, do tej szczepionki, informacja o której obiegła świat dzisiaj i wzbudziła tyle nadziei na całym świecie i tyle nadziei również w Polsce.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan redaktor Paweł Łukasik, TVN24.
Bardzo proszę, panie redaktorze, tam trzeba kliknąć również u pana.
Tak, kliknąłem zatem raz jeszcze. Paweł Łukasik, TVN24. Panie premierze, pan mówił o pewnych czy błędach, czy niedociągnięciach, które zostały popełnione. Jakie to błędy, za które ewentualnie no dzisiaj też jeden z ministrów przepraszał, czy takim błędem było zamknięcie, nie wiem, branży meblarskiej, czy inne branże też teraz będą mogły negocjować z rządem ewentualne inne warunki tego zamknięcia?
Panie redaktorze, na taką wiwisekcję na pewno przyjdzie jeszcze czas. Dzisiaj mogę tylko podkreślić, że w gąszczu tych różnych działań, przepisów, obostrzeń, nakazów, zakazów, rygorów na pewno takie błędy się zdarzały i zawsze warto za to przeprosić. My postępujemy zgodnie z tym, co eksperci, epidemiolodzy, wirusolodzy nam doradzają. Mamy różne zespoły ekspertów, czerpiemy też najlepsze praktyki z innych krajów, którym powiodło się na przykład poprzez jakieś działanie po 2 tygodniach odnieść duży sukces. I tutaj na te nasze działania, obostrzenia trzeba popatrzeć w ten sposób, że gdybyśmy byli zdyscyplinowani od strony społecznej, trochę bardziej, szanowni państwo, to mniej kroków po stronie gospodarczej trzeba by było przeprowadzać. Jeżeli byśmy funkcjonowali w najbliższych kilku tygodniach, może paru miesiącach, ale kilku tygodniach, praca, dom, praca, dom, bez spotkań towarzyskich, z minimalną liczbą spotkań zawodowych tam, gdzie one tylko muszą być przeprowadzone w formie innej niż zdalna, to z całą pewnością ten drugi filar naszego życia, czyli życie gospodarcze, ucierpiałby mniej. Dlatego tak gorąco apeluję, zakończmy dzisiaj nasze protesty na ulicach, bo one utrudniają walkę z wirusem. Dziękuję tym, którzy podjęli taką decyzję, bo to jest bardzo dobra decyzja, bardzo mądra decyzja. A starajmy się skupić na walce z COVID-19. Dzięki temu nasza gospodarka ucierpi znacząco, znacząco mniej.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę o ostatnie pytanie. Pani redaktor Aleksandra Żaczek, TVP Info.
Dzień dobry, słychać mnie?
Tak, proszę bardzo.
Dzień dobry. Chciałam zapytać o szczepionki i o strategię rozdysponowywania tych szczepionek, o której mówił pan premier. W pierwszej kolejności miałyby one trafiać do seniorów i do medyków, czy też, nie wiem, zajmowałyby się tym jakieś centra koordynowania wydawania tych szczepionek? Jak mogłoby to wyglądać? Bo rozumiem, że czasu tak naprawdę mogłoby być już bardzo niewiele, skoro wspomina pan o wiośnie 2021 roku.
Pani redaktor, szanowni państwo, oby tego czasu było jak najmniej. My na pewno będziemy przygotowani do tego procesu dystrybucji. Już kilka tygodni temu dyskutowaliśmy ten temat na rządowym zespole, zainicjowaliśmy pewne działania. Chcemy też znowu zaczerpnąć wiedzy od tych, którzy specjalizują się w tych tematach. Ja jestem na przykład umówiony na jutro na rozmowy z polskimi i z amerykańskimi przedstawicielami firmy Pfizer z najwyższego kierownictwa tej firmy. Dzięki temu na pewno firma, która zna się na sprawach bardzo dobrze, będzie mogła przekazać nam informację, jak ten proces zorganizować. Na przykład ta konkretna szczepionka, z tego co zdołałem wyczytać, będzie wymagała sporych zasobów chłodni, ponieważ może być przechowywana w temperaturze, czy musi być przechowywana w temperaturze bardzo niskiej. Widziałem poniżej 80 stopni, w związku z tym, czy minus 80 stopni. W związku z tym te chłodnie na pewno będą musiały być w odpowiednich miejscach rozlokowane i tym się już dzisiaj zajmujemy. Tym, żeby proces dystrybucji i szczepienia przebiegał możliwie szybko. Chociaż miejmy na uwadze, że to sprawa, która będzie dotyczyć każdego Polaka, każdego Polaka, który będzie chciał się zaszczepić. A w pierwszej kolejności rzeczywiście najbardziej mi zależy na tych naszych najsłabszych, na tych, którzy najbardziej potrzebują pomocy, na naszych mamach, ojcach, dziadkach i babciach i oczywiście na pracownikach służby zdrowia, na pracownikach służb mundurowych, którzy tyle z siebie dają, tyle dobra z siebie dają innym, tyle szlachetności, że naprawdę musimy jak najszybciej się da dostarczyć tę szczepionkę dla tych wszystkich, którzy będą jej potrzebowali i będą jej chcieli. Dzięki temu szybciej pokonamy COVID-19.
Dziękuję bardzo, panie premierze, dziękuję bardzo państwu za udział w konferencji.